Dobry wieczór. Witam Samuela, witam Janinę, witam Piotra, witam Jerzego, Anetę, Krzyśka, Barbarę, Julietę, Low, Paulina, czy Paulinę, Stefana. Witam wszystkich i tych, którzy jeszcze się nie odezwali. Dzisiaj temat będzie kontynuacja kolejnego rozdziału, krótkiego zresztą z tej książki Strażnicy fałszywego imienia. Nie dość, że krótki, to w dodatku ja w zasadzie już go <laughs> jako dygresję w poprzednich filmach, któryś tam, nie wiem, tydzień temu albo 2 tygodnie temu już wspominałem o tym. <clears throat> Więc jeżeli ktoś śledzi moje filmiki od dłuższego czasu, to nie będzie to nic nowego dla niego. A dzisiejszy temat, którego właściwie zapomniałem wpisać, a musiałbym to spróbować zmienić w filmiku, to imię Boga w Nowym Testamencie. Czyli mamy tutaj te cztery przypadki, kiedy imię Boga Starego Testamentu, imię pojawia się w Nowym Testamencie. Czyli coś, czemu zaprzeczają prawie wszystkie religie.
Prawie wszyscy twierdzą, że w Nowym Testamencie nie ma imienia Bożego. Nawet świadkowie Jehowy, którzy tak duży nacisk kładą na imię Boże, w formie, niestety w formie błędnej Jehowa, o czym mówiliśmy ostatnim razem, <clears throat> czyli burzyciel, nawet oni twierdzą, że w Nowym Testamencie nie ma imienia Bożego. Choć twierdzą, że powinno być i że być może pierwsze manuskrypty, do których nie mamy dostępu zresztą, bo mamy gdzieś tam z IV wieku, ewentualnie fragmenty tylko starsze, no to są przekonani, że w pierwszych tych manuskryptach na pewno było imię Boże, tylko że późniejsi kopiści je usunęli. Tymczasem w manuskryptach greckich, które przetrwały do naszych czasów, jest imię Boże, tylko że nie w takiej formie, jakby oni chcieli. I dlatego tak nie za bardzo się tym chwalą. Kiedy się też zastanawiają, pokazywałem wam wcześniej już, nie wiem, gdzie teraz położyłem tą książkę, o tu jest. Kiedy się też zastanawiają i twierdzą, że wcześniej na pewno było imię Boże, no to rzeczywiście było, na przykład w Ewangelii Mateusza wiemy o tym. Pozostałe przechowane są do dzisiaj manuskrypty, chociaż z późniejszego okresu, bo z chyba XIII wieku dopiero, najstarszy jest. Jednak tam też jest imię Boże, ale znowu dokładnie w tej samej formie, w jakiej jest w manuskryptach greckich Księgi Objawienia. A w jakiej tam jest? <clears throat> Tam jest, znaczy w tych, może tak, może w tej książce to jest, w manuskryptach hebrajskich to jest JH, czyli J-Het. Natomiast w wersji greckiej, w manuskryptach Księgi Objawienia <clears throat> jest IA, czyli JA, jakbyśmy to przeczytali dzisiaj. I to się znajduje w Księdze Objawienia, 19 rozdział, werset 1 do 6. Może bym wrzucił tutaj <clears throat> Księgę Objawienia, żebyśmy razem śledzili. O, w ten sposób zrobimy nakładkę. Który to był? 19 rozdział. <clears throat> Werset 4. To jest przykład Biblii Tysiąclecia. Powiększę, żebyście widzieli.
I tu jest imię Boże w hebrajskim zawołaniu. Potem usłyszałem jak gdyby głos donośny wielkiego tłumu w niebie, pierwszy werset, mówiących: Alleluja! Zbawienie i chwała i moc u Boga naszego, bo wyroki Jego prawdziwe są i sprawiedliwe, bo osądził wielką nierządnicę, co znieprawiała nierządem swym ziemię i zażądał od niej poniesienia kary za krew swoich sług. I rzekli powtórnie: Alleluja! A dym jej wznosi się na wieki wieków, a 24 starców upadło i czworo zwierząt i pokłon oddało Bogu zasiadającemu na tronie, mówiąc: Amen, Alleluja. I wyszedł głos od tronu mówiący: chwalcie Boga naszego wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, i mali, i wielcy. I usłyszałem jakby głos wielkiego tłumu i jakby głos mnogich wód, i jakby głos potężnych gromów, które mówiły: Alleluja, bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Czyli mamy tutaj kilka razy Alleluja i wiele osób, to jest przekład katolicki. Przekład katolicki zostawił to w formie takiej nierozdzielonej. Znaczy powinno to być rozdzielone na Alleluja. To są dwa wyrazy. Tak jak rozdzielono Amen. Amen też jest hebrajskim słowem. I ono w oryginałach Starego Testamentu pisałoby jednym ciurkiem. Bez przerwy po środku, bez tego wykrzyknika. To nie było przerwy tego wykrzyknika, to było jednym ciurkiem, ale i z małej litery samej by było. Znaczy nie było wtedy takich rozróżnień mała, duża. Amen, alleluja by było w całości. Skoro przekład katolicki rozdzielił słowo hebrajskie amen od allelu, więc powinien też rozdzielić ja. Zrobili to w zasadzie inni. Zobaczmy, jak to zrobili, jak to przetłumaczyli na przykład Świadkowie Jehowy. <clears throat> Przykład Nowego Świata, Księga Objawienia, 19 rozdział. Wysławiajcie Jach. Czyli przetłumaczyli, to jest ciekawe, bo Jan, pisząc objawienie po grecku, nie przetłumaczył hebrajskiego słowa alleluja, natomiast świadkowie przetłumaczyli. Wysławiajcie Jach. Z tym, że widzimy wyraźnie, dodali H na końcu. Te H jest dyskusyjne, czy ono powinno być, czy nie. Moim zdaniem jest wielce prawdopodobne, że w ten sposób zniekształcili imię Boże, ponieważ jeżeli litera hebrajska het oznaczała, że w tym miejscu należy wstawić A, to H się nie wymawiało w tym momencie. I byłoby wtedy ja, tak jak grecki podaje, alleluja. Z tym, że nie możemy być całkowicie pewni, że grecki podaje dobrze, <laughs> ponieważ Grecy nie mieli H. Nie pisali H.
<clears throat> Więc no, wygląda na to, że powinno być Alleluja. Natomiast nie je, prawda? Bo świadkowie Jehowy uważają, że imię Boże brzmi Jehowa. Czyli według nich to powinno być Je, Jech, o. To byłby skrót. I oni też mówią, że to nie jest w pełni imię Boże, tylko to jest takie dwie wersje, są takie dwie opinie, że to jest skrót imienia Bożego, a drugi, że to skrót artystyczny, ponieważ często on występuje w psalmach. Czy taka na potrzeby jakby pieśni, że słowo za długie czy coś, więc skrót zrobiono. Coś takiego w tym stylu. Oczywiście Księga Objawienia nie jest pieśnią tutaj w tym przypadku. Jest to wizja czasów przyszłych i jak gdyby ten 19 rozdział mówi nam, że w niebie będzie tak wielka radość z powodu ukarania wielkiej nierządnicy, która jeszcze nie jest ukarana, że wszyscy będą sławić Boga okrzykiem Alleluja. Z tym, że właśnie te ja, tak jak widzicie tutaj na tej ilustracji, jest zapisane po hebrajsku. Macie tu obrazek taki, prawda? Jak się pisze po hebrajsku, potem jak się pisało po grecku, z tym, że najstarsze manuskrypty, zarówno hebrajskie nie robiły tu przerwy, jak i greckie też nie robiły najstarsze. No i po łacinie, czyli polskie Alleluja, znaczy polskie, łacińskie litery, z tym, że my byśmy odczytali to jako Alleluja, prawda? No i to jest najkrótsza forma imienia Bożego i prawdopodobnie jest to ta forma imienia Bożego, która była zanim Mojżesz ujrzał anioła i z nim rozmawiał w imieniu Boga. Zanim dostał od aniołów prawo, zanim rozmawiał z nim w krzaku gorejącym. I ten <clears throat> anioł przedstawił Boga w postaci JHWH, czyli no różnie tłumaczą to, to jest kwestia dyskusyjna. Jestem, który jestem, świadkowie Jehowy mówią ten, który powoduje, że się staje. Natomiast powiedział też wyraźnie, że objawiłem się Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi jako Bóg Wszechmocny, lecz imienia mojego JHWH im nie objawiłem. To wskazuje na to, że JHWH to imię było dla narodu izraelskiego, właśnie z którym zawierał teraz umowę, czyli przymierze, i od tej pory mieli go wzywać używając tego imienia. Natomiast wcześniej prawdopodobnie używano sformułowania JA, Zapisywanego J Heta. I dlatego też prawdopodobnie ewangelista Mateusz właśnie tych dwóch liter użył. JA użył, żeby określić, znaczy J Heta użył jako imię Boże. Nie cały tetragram. Chociaż <clears throat> ten tłumacz akurat tłumaczy nam cały tetragram. Czyli z tego, co udało mi się ustalić w oryginałach, manuskryptach greckich było dwie litery, a tłumacz dodał wszystkie cztery, czyli JHWH. Jak gdyby uznał, że bez tego być może, nie wiem, nie zrozumieją ludzie, o co chodzi. Albo uznał, że tak samo jak być może jak Świadkowie Jehowy, że JH było tylko i wyłącznie skrótem, który on rozwija, tak? Natomiast myślę, że to nie był skrót, to prawdopodobnie jest wyraz, który wskazuje na to, że ktoś jest. To jest byt istniejący, ktoś, kto istnieje. I Bóg o tym imieniu po prostu jest jedynym Bogiem prawdziwym, jedynym, który istnieje. No, inni bogowie tak zwani, to w dużej mierze są po prostu synowie Boży, którzy przywłaszczyli sobie bycie Bogiem. No to tyle w zasadzie. Aha, jak to jeszcze oddają, jak to oddaje, a widzę, że ja wam nie pokazałem. Miałem wam pokazać tekst i wam nie pokazałem. No proszę. Ciągle widzieliście to samo. A trochę techniki się gubię, proszę bardzo. To był przekład Nowego Świata, prawda? Co chciałem wam powiedzieć, że wysławiajcie Jach. O, mam nadzieję, że teraz widzicie. Jak nie, to jeszcze mogę powiększyć. To była ich wersja. Natomiast wersja, oj, tu ciężko będzie teraz, Biblii Warszawskiej, czyli protestancka, ma Alleluja. Widzimy? A widziałem już też inne wersje. A też Alleluja. Amen, Alleluja. A jak ma Gdańska? Też Halleluja. O, czyli H dodają. Ono, H jest domyślne. Znaczy, bo ono występuje znowu w hebrajskim zamiast tego A, a natomiast nie może się pojawić właśnie w greckim, bo w greckim nie było litery H. No i wtedy jakby to połączyć z Świadkami Jehowy, to byłoby na początku H i na końcu H, tak? Czyli Hallelujah. No, ale prawdopodobnie Alleluja jest prawidłową formą. Możemy jeszcze rzucić okiem, nie wiem, nie, to jest o, też Halleluja. Dobrze. No, to by <clears throat> było na tyle. Chyba co chciałem wam przekazać w dniu dzisiejszym. Jeżeli macie jakieś pytania, no to w tym temacie to prosiłbym teraz właśnie.
No, jeszcze można wspomnieć, że ta forma skrótowa ja nie tylko występuje w Ewangelii Mateusza, nie tylko występuje w Objawieniu, nie tylko występuje w Starym Testamencie hebrajskim, ale występuje także w Księdze Tobiasza. Także jak gdyby jest wszędzie. <laughs> I Stary Hebrajski, i Stary Testament grecki, i w dwóch księgach Nowego Testamentu. Z tym, że no, w przekładach, które my dysponujemy z Ewangelii Mateusza na grecki, to już nikt nie występuje. Dobrze, rzucę teraz okiem na wasze pytania. Oj, coś mi tu nie wychodzi. Nie macie pytań. No to będziemy kończyć, jak nie macie pytań. Powiem wam w takim razie, jaki temat jutro omówimy. A jutro będzie Głosiciele fałszywego imienia. Z tej książki tej właśnie Strażnicy fałszywego imienia. No, jest dyskusyjne, na ile my będziemy używać imienia Ja, prawda? Czy Jach. No, ale to się okaże. Z Księgi Objawienia wynika, że jak gdybyśmy byli wezwani do tego, żeby zawołać to imię. No i gdybyście, możecie też zauważyć, że Alleluja jest też w utworach muzycznych, prawda? Można powiedzieć w świeckich utworach muzycznych lub nawet w takich starych utworach, gdzieś tam w westernach nawet, Gloria, Gloria, Halleluja, tak? Śpiewali w westernach. Nie wiem, czy to jest prawda, podobno to była kiedyś pieśń Świadków Jehowy. Natomiast najpopularniejszy utwór muzyczny, jaki w tej chwili jest, to chyba jest Cohena, właśnie Alleluja, czy Halleluja, tak? To rzeczywiście jest ładna pieśń. Ja nie wiem, o czym śpiewa, więc ja nie wiem, czy tam w sposób godny jest używane to zawołanie, ale ciekawi mnie właśnie, jak Bóg się będzie zapatrywał na osoby, które właśnie śpiewają pieśni ku Jego czci, używając prawdziwego imienia w hebrajskim zawołaniu Halleluja. Bardzo jestem ciekaw, nie przesądzam niczego, bo my nie mamy prawa nikogo sądzić. Tak, właśnie. Paulina wspomniała, że również w imionach proroków występuje ja lub Jach. Mhm. Tak. Mhm. Właściwie <laughs> prawie we wszystkich, prawda? Tylko że nam to tłumaczą w taki sposób, że już nie ma. Izajasz, a zamiast, jak tam było? Izajach, tak? Czy jakoś, już nie pamiętam. Musiałbym rzeczywiście spojrzeć na tę listę. Samuel mówi, że śpiewa trochę o Dawidzie. Mhm. No. Znaczy Cohen, rozumiem. A Jeszajahu.
Czyli byłoby Iszajach, bo wzięłaś Jeszajahu z angielskiej transliteracji. W Anglicy J przedstawiają jako Y, dlatego ci się to pojawiło. Z jakiegoś źródła angielskiego wziąłeś to. Miałem już takie przypadki, że mnie też poprawiali, że nie pisze się przez J polskie Jeszu, tylko przez Y. <laughs> No ale to właśnie ktoś wyszukał na stronach angielskich, prawda? Bo tam rzeczywiście Anglicy, żeby sobie podać to przez Y i czasami wtedy tłumacze zamiast to oddać po polsku przez J, tak gdyby przypisują żywcem to. Iszajach, Iszaja i coś takiego. No, my w zasadzie zgadujemy dziś, jak oni byli wymawiani. Nie? Jeżeli ktoś wam mówi, że wie na pewno, to nie wie nic. Bo to po prostu nie ma nagrań, to musiało być nagrania. Nie ma takiego prostego sposobu, żeby powiedzieć, jak coś kiedyś odczytywano. Ale rzeczywiście to imię było w wielu, wielu imionach zawarte. I dlatego też niektórzy przypuszczali, że ono też jest w imieniu Jeszu, tak? Dlatego też był taki okres, że przypuszczałem, że może imię to powinno brzmieć Jaszu. Czyli pierwsze JH czytałem jako ja, z uwagi na objawienie. Z tym, że później doszedłem do wniosku, że nie mogę w ten sposób tego robić, ponieważ jest to w jakiś sposób moja interpretacja, prawda? To jest ingerencja. Natomiast apostołowie zostawili je, szu, więc postanowiłem trzymać się tej wersji, jaką zostawili apostołowie. No chyba, żeby, bo oni wiedzieli, ja jestem przekonany, że oni wiedzieli, jakie imię należy wzywać. Chyba, żeby były kiedyś ujawnione jakieś manuskrypty, z których by wynikało, że mówili Jaszu. No to wtedy bym skorygował. Ale póki co Jaszu to jak gdyby była trochę mojej filozofii było w tym, nie? A ja naprawdę staram się eliminować wszystko, co wynika z mojej jakiejś tam kombinacji i trzymać się wzorców, które nam dali. W myśl zasady, że prawda została objawiona pierwszym uczniom Chrystusa, jego apostołom i uczniom, pierwszym naśladowcom i my dzisiaj nie powinniśmy nic dodawać do tego, tylko powinniśmy się trzymać tego wzorca, który oni nam przekazali. O, i dlatego, skoro oni przekazali Jesu, po grecku Jesu, a akurat tutaj jest Jeszu, nawet bez ain <clears throat> na końcu, no to po prostu postanowiłem się trzymać apostołów, gdyż takie przewrotne rozumowanie miałem. Jeżeli miałbym się mylić, to wolę się mylić z apostołami, prawda, a nie mylić się, bo sam coś wymyśliłem. I dlatego też wszystkich innych zachęcam do tego, żeby właśnie jako wzorzec traktować to, co zostawili nam apostołowie w pierwszej kolejności, dopiero później to, co zostawił Stary Testament. Samuel pisze, imię Boga Najwyższego jest tak święte, że jak mamy je przekręcać, to lepiej nie próbować wymawiać w ogóle.
Ojcze wystarczy. Tak, Chrystus nas nauczył Ojcze Nasz się modlić. No i wiemy z Dziejów Apostolskich 4:12, że jedyne imię, w którym mamy spodziewać się zbawienia, to jest imię, które nosił nasz Chrystus, czyli Jeszu, nasz Pan. Ale tutaj znowu apostoł Paweł pisze, że nie można bez pomocy Ducha Świętego powiedzieć: Panem jest Jeszu. Dlatego jeżeli ktoś z was decyduje się na oddanie się Panu naszemu Jeszu, uznaje go za swego Pana, to znaczy, że dostał pierwszy dar Ducha Świętego, dar wiary. A przypominam, 31 marca spotykamy się na zanurzeniu w imieniu Jeszu i w tego samego dnia po zachodzie słońca obchodzimy pamiątkę śmierci Chrystusa. No to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam za przybycie. Nie było długo, nie było też nic nowego, ale no, według książki to taka kolejność powinna być, a ja wcześniej przeskoczyłem parę myśli, zrobiłem dygresję i jak gdyby zdradziłem te myśli, które dzisiaj przedstawiłem. Także ja Wam dziękuję za przybycie, życzę Wam błogosławieństw od Boga Ojca i Pana naszego Jeszu oraz niech zawsze będzie chwała Bogu Ojcu i Panu naszemu Jeszu. Amen.